Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie. W tym filmiku pokażę Wam taką kulę. To jest kula do chomika. Tu jest otwarcie. To się otwiera, wpuszcza się chomika i chomik może popierdzielać sobie po podłodze w domu. Chomik nam nie ucieknie z tej kuli, a się nabiega. No, tą kulę trzeba otworzyć. Teraz nie będę otwierał, bo używam tylko jednej ręki, gdyż drugą ręką trzymam kamerę. Taką kulę możecie sobie kupić. Fajna sprawa. I chomik, rozumiecie, tak jak w ku... Kurna. Tak jak w kołowrotku popierdziela on sobie. Prrr, sobie idzie normalnie po podłodze. I możecie sobie mm, po prostu się nie przejmujecie, że on gdzieś wam zwieje w jakąś dziurę czy coś tam. No, jest uwięziony w tej kuli, a z jednym zamachem jest wolny i sobie może polatać na wybiegu w kuli. Fajna frajda. <clears throat> Dziurki wszędzie. Do oddychania, jak widać. Chomik się nam nie udusi. Przez szkło, przez plastik widać wszystko. Chomik wszystko widzi. Wy widzicie też chomika. Chomik praktycznie nie ma kontaktu z podłożem, bo śmiga sobie w tej kuli, nie? I to tak śmiesznie wygląda ta kula, tak kula się sama. To wygląda, jakby się kula sama kulała. <laughs> Jak magiczna kula. No właśnie. Tu są otworki. Polecam właśnie kupić taką kulę do chomika i zobaczcie, jak śmiesznie to wygląda. Kiedyś Wam zaprezentuję chomika w kuli, ale to w innym filmiku. Dzisiaj już jest trochę późno na zabawy z chomiczkiem. W innym filmiku Wam zaprezentuję, jak chomik śmiga w kuli. To wygląda jak wehikuł jakiś. Ta kula, nie? Fajnie. Do ludzi też są kule. Takie duże kule widzieliście na pewno. <clears throat> Na wodę się wpuszcza, te ludzie się wpuszcza w tą kulę i się we wodzie bawią. Na przykład, nie? Albo gdzieś tam zderzają się coś tam, na pewno na YouTubie widzieliście taki filmik. Ale takie same kule, jak widzicie, są do chomika. Jest fajnie i jest super. O, zobaczcie dookoła. Kulka. Bardzo fajna. No tak, o tu jest jakaś większa dziura. Nie, to nie jest dziura. To jest jakiś tam, nie wiem, okienko, szyba, coś. Dobra. Wnętrze kuli wygląda tak, jak widzicie.
No a ja już będę kończył ten filmik. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne. Zapraszam Was do oglądania innych moich filmików na kanale. Każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Jeżeli jakiś filmik Wam się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę. Możecie też udostępnić filmik. Ten dany filmik, który się Wam spodobał, możecie go udostępnić znajomym, na przykład na Facebooku. Dobra, zobaczymy, co tam w środku. I będę kończył. Trzymajcie się. Cześć.